Tak wygląda, kochani, balijski typowy strój. Mam na sobie kebaję, taką koronkową, ozdobną koszulę. I ona symbolizuje taką harmonię, ale też dobrobyt. No możecie zobaczyć, że jest po prostu piękna. Mam też na sobie sarung. Sarung jest takim słowem międzynarodowym. Balijczycy częściej nazywają e, tego typu ubranie kamen. Bo nie tylko Balijczycy, hinduiści korzystają z sarungów, ale też na przykład ludzie, którzy mieszkają na wyspie Java, czy w ogóle w innych miejscach też w Azji Południowo-Wschodniej. Sarung to taka bardziej tuba, którą się wkłada, w którą się wciska, a kamen to taki prostokąt, który się za- zawija. I inaczej się to wiąże u mężczyzn, inaczej się to wiąże u kobiet.
To jak król uh, Uson.
Aha, królowie też mieli takie suknie?
Tak, balineskie król.
To jest selendang i to jest w ogóle niesamowite, jak dużo symboliki jest na Bali, bo selendang symbolizuje taką kontrolę emocji. No i możecie sobie pomyśleć, że w ogóle jak są czakry, to właśnie w tym miejscu, w miejscu naszego pępka, najwięcej kumuluje się napięć, e, emocji, więc kontrola. Dzień dobry. Co, nie chcesz tego? Nie? Nie podoba ci się? Nazywa się udeng. E, I udeng, spójrzcie, symbolizuje dyscyplinę, kontrolę nad umysłem, skupienie, a właśnie ta część tutaj symbolizuje wyższe myślenie. Według balijskiej symboliki to właśnie mężczyźni powinni być tymi, którzy są zdyscyplinowani, skupieni, no i właśnie którzy, w przypadku których zachodzą te procesy myślowe. Kobiety są bardziej intuicyjne, kierują się emocjami, kreatywnością. Czy te ciuszki są wygodne?
Bardzo.
Często ludzie tutaj chodzą w takich ciuszkach?
Często. Nie tak często, tylko jak jest, jak jest czas, żeby musiałyśmy tu przyjść z takimi ciuszkami.
Balijczycy taki kompletny strój, czyli kebaje, sarung czy kamen, selendang, zakładają z reguły na święta czy jakieś uroczystości. Ale na co dzień też często korzystają z sarunga czy kamen i zakładają do tego zwykłą koszulkę.